Proszę Państwa, w tym roku wprowadziliśmy nowość, nową technologię w produkcie BACTIM SŁOMA. Dodaliśmy dwa szczepy o unikalnych funkcjonalnościach. Oprócz szczepów celulolitycznych, które mamy w BACTIM SŁOMA, które są wyspecjalizowane w humifikacji materii organicznej, w tym, aby szybko zajmować miejsce na resztkach pożniwnych, aby uwalniać z nich składniki pokarmowe, aby konkurować z patogenami glebowymi i ograniczać ich rozwój na stanowisku, dodaliśmy szczepy wyspecjalizowane w uwalnianiu niedostępnych form fosforu. Dużo fosforu w glebie mamy w formie nierozpuszczalnej w wodzie i dodaliśmy szczep taki, który jest wyspecjalizowany w tym, aby uwalniać ten fosfor do form rozpuszczalnych w wodzie.
Efektywne i szybkie rozłożenie resztek pożniwnych ma też aspekt prozdrowotny dla rośliny następczej, czyli zmniejsza potencjał infekcyjny patogenów, które mamy po prostu na, na polu.
Mhm.
Obecnie największym problemem w przypadku gleb jest degradacja glebowej materii organicznej, no i ubożenie mikroflory spowodowane zaniechaniem nawożenia organicznego. Tutaj mamy źdźbło pszenicy, które zostało pre-, potraktowane preparatem BACTIM. Natomiast tutaj, gdzie nie było preparatu, rozwinęły się różnego rodzaju grzyby patogeniczne.
Efektem zastosowania BACTIM SŁOMA będzie nie tylko większa ilość próchnicy w glebie, nie tylko więcej składników pokarmowych uwolnionych z resztek pożniwnych, nie tylko ochrona tego stanowiska przed patogenami glebowymi, ale również więcej fosforu i więcej potasu przez cały sezon wegetacyjny.